Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać wszystkich na kolejnej konferencji CyberEXPERT, której wiodącym tematem jest AI i Quantum Computing w unikalnej synergii dla cyberbezpieczeństwa. Szczególnie chciałbym przywitać przedstawicieli świata nauki, ekspertów cywilnych i wojskowych, pasjonatów i sympatyków oraz zainteresowanych tematyką tegorocznej konferencji. Bardzo wszystkim Państwu dziękuję za przyjęcie zaproszenia i za obecność, udział w tej konferencji. Jako dyrektor Eksperckiego Centrum Szkolenia Cyberbezpieczeństwa i organizator konferencji CyberEXPERT 2024, nad którą patronat honorowy objął minister obrony narodowej, mam dzisiaj zaszczyt i przyjemność stanąć przed Państwem i oficjalnie rozpocząć to wydarzenie. W erze nowoczesnych technologii i złożonych zagrożeń w domenie cyber, resort obrony narodowej z pełnym przekonaniem stawia na rozwój i bezpieczeństwo przestrzeni cyfrowej. Cyberbezpieczeństwo stało się jednym z filarów strategii obronnej i kluczowym elementem ochrony narodowej suwerenności. Stawiając na rozwój i inwestycje w tym obszarze, wspieramy nie tylko nasze krajowe interesy, lecz także wzmacniamy pozycję Polski na arenie międzynarodowej jako kraju zdolnego do obrony w cyberprzestrzeni i do współpracy w ramach Unii Europejskiej i Sojuszu Północnoatlantyckiego. Szanowni Państwo, podczas konferencji CyberEXPERT będziemy mieli okazję zgłębiać tematy, które nie tylko kształtują teraźniejszość, ale i przyszłość globalnej cyberprzestrzeni. Będą to wspomniane przeze mnie kwestie związane ze sztuczną inteligencją i technologią kwantową. Sztuczna inteligencja staje się coraz istotniejszym elementem w zarządzaniu informacją, analizie zagrożeń oraz szybkim reagowaniu na incydenty podatności. Jest dzisiaj odmieniana przez wszystkie przypadki i dotyczy prawie wszystkich sfer naszego życia. Jest to podejście, które może zrewolucjonizować działanie w sferze cywilnej, jak i obronnej, stawiając jednocześnie przed nami wyzwania związane z odpowiedzialnością i etyką jej zastosowań. Z kolei technologie kwantowe, choć wciąż na etapie dynamicznego rozwoju, mogą w przyszłości nieodwracalnie zmienić sposób, w jaki myślimy o kryptografii czy ochronie danych.
Już teraz wiemy, że rozwój tych technologii wymaga od nas dalekowzroczności, by zapewnić ich bezpieczne zastosowanie. Szanowni Państwo, konferencja CyberEXPERT to miejsce wymiany wiedzy, myśli, inspiracji i doświadczeń, które są bezcenne dla naszych wspólnych działań. W imieniu Ministra Obrony Narodowej pragnę podziękować wszystkim prelegentom i uczestnikom za zaangażowanie i wkład w rozwój tej strategicznej dziedziny. Wszystkim Państwu życzę ciekawych sesji, inspirujących, owocnych dyskusji i konferencję CyberEXPERT 2024 uważam za otwartą. Bardzo dziękuję.